Siemano, witajcie z tej strony Beo, gdzie ja sobie zagramy w tą gierkę On The Run, On The Run. Tak ona się właśnie nazywa. Nie można jej pobrać już na Google, bo jej nie ma. Ja pobrałem z takiej specjalnej aplikacji jak Aptoida. I to jest ta gra. To jest, słuchajcie, ta gra. Dlatego sobie dzisiaj zagramy. Jeżeli chcecie z tej gry więcej, to piszcie w komentarzach. Ja wam przypnę serduszko. Ale należy zasubskrybować, wiadomo, no nie. Dzisiaj późno wyjątkowo filmik wstawiłem, bo wiecie, jechałem dzisiaj do babci, tak czasu nie miałem. A tutaj nie mam akurat Wi-Fi, mam transmisję danych. Jest tak jest. Czy to nie jest tak, że tu nie mamy, że tu nie ma w ogóle Wi-Fi, bo jest, ale nieważne. <clears throat> Tak czy siak sobie jedziemy. Ojej, przepraszam, ziewam tak strasznie. Jazda, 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 jazda. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę. To ważne. I słuchajcie, ja to spróbujcie się ten... Dzisiaj będzie krótki odcinek wyjątkowo, ale będzie tutaj się działo. Ja lubię tą grę, uwielbiam. Jedziemy, jedziemy. Pewnie tu się normalnie dużo dzisiaj działo. Ja uwielbiam tą grę, słuchajcie, gra to są takie hity. Ej, co się dzieje? Ja nie mogę. O nie, nie dojedziemy. Shit. Ja, ale lipa. No to cóż. Sobie kupimy za te pieniądze. To coś. To błyskawicę taką. I teraz dojedziemy, nice. Czekajcie, bo ja chciałem sobie wziąć ten. Najpierw ten tutorial. Bo kurczę, błyskawice trwają, ja się tak lubię. <laughs> Nie, tu nie powinniśmy ma samolotu wziąć, ale jest taki bug po prostu w tej grze, nie? Że jak wyruszałeś, to mieliśmy od razu, że po tym odliczaniu, znaczy odliczaniu, po tym go, że to się pojawia zaraz, nie? A tutaj możemy sobie kiedy chcemy włączyć. Tylko ja wolałem wtedy, bo teraz jakieś bugi są dziwne. Ta gra została wykasowana chyba, ta On The Run. Z Google, bo ja Play, z Play, bo ja to patrzyłem, mnie nie było.
Tak mi się wydaje. Także no szkoda, ale może ja po Brasap to idę. A też żadnych upgrade'ów chyba już nie ma do nowych. Jak została usunięta, to... No ja nie wiem, czy została usunięta, czy po prostu jej nie ma. Może są prace jakieś nad nią, nie wiem, naprawdę. Aż praca była aktualizacja raczej, nie wiem, dziwne to. Ale może ja mi się nie wyświetla, bo wpisuję, nie wiem. Zresztą może wam pokażę na końcu odcinka. Dzisiaj góra 12-minutowym nagram odcinek. Tak 10 postaram się, bo słuchajcie, no dzisiaj tak wyjątkowo. Dzisiaj tak ciszej mówię, bo też nie chcę jakoś, słuchajcie, się drze, wiadomo, u siebie wiadomo, to jest co innego. Babcia w pracy, dziadek siedzi w pokoju, a wujek w pokoju. Także no cóż. Ja to się sam u babci siedzę w pokoju, no ale co tam. Dobra. Daję nam pieniądze ten helikopter. Panie, normalnie depilatorze jeden. <laughs> Ej, ten... Ja nie mam komputera, wiadomo jak coś, ale słuchajcie, ten z tym depilatorem to ma jakaś masakra, nie? Te odcinki. Bo za to musicie zostawić pozytywną łapencję normalnie w górę. Bo to jest coś, to jest hit po prostu tam się dzieje, nie? I subskrybujcie kanał, lecimy po 40 subskrypcji, mordy. Także subskrybujcie, subskrybujcie, dawajcie suby. Subujcie, subujcie, bo jesteśmy naprawdę blisko, słuchajcie, do tych 40 subskrypcji. A ja wiem, że z wami to się uda. Dlatego subskrybujcie. Nie ma co. Jedziemy, już 3 km mam przejechane. Ja tu <clears throat> Słuchajcie, ja kiedyś w tej grze, w tej grze, o ten run, ja kiedyś 100, ponad 100 km, a później kiedyś 200 km aż przyjechałem. Tych 200 tych takich czoczoldów, nie wiem jak to się nazywa. Tych takich tych, do mety. W sensie miałeś aż 200, no 100 coś, 200 może nie. Przecież to jest, tu można, słuchajcie, w nieskończoność jechać. Uwierzcie mi, że w tej grze można tutaj nieskończoność jechać prosto i nic się nie takiego nie wydarzy, chyba. Nie, raczej nie. Może milion nawet udobić, słuchajcie, ale to jest niemożliwe raczej. Chyba żeśmy grali co chwilę i w ogóle. Ale to jest, słuchajcie, tak niemożliwe, żeby tej milion pani mieć. Wow, nie dojechaliśmy, ale lipa. Dobra, jedziemy. Rozpędzeni prosto w stronę słońca. Stąd te błyskawice zbieramy i wtedy mamy ten, a tutaj mamy kasę. Tutaj mamy kaskę, kilometry i zadania takie. I za to mamy diamenty, jakieś tam chyba punkt? Nie, punkty chyba nie, ale no tutaj te błyskawice po prostu przyspieszają, tak żebyśmy mieli łatwiej. I sobie zbieramy i tak na takie to zasadzie, słuchajcie, działa. Mam nadzieję, że się przyjmie ta. Znaczy to nie będę tak robił serii, ale jak chcecie odcinki nagrać, bo nie mam co nagrać dzisiaj, słuchajcie, mogę z Minecrafta coś nagrać, budowlę. Ja buduję, ale słuchajcie, no nie mam co nagrać tak za bardzo dzisiaj. Ale dlatego, słuchajcie, to nagrywam.
Nie wiem, co innego, słuchajcie, nagram, naprawdę. Ponieważ dlatego to ponieważ ja to nagrywam. Bo nie wiem, co innego nagrać. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. No i nie dojedziemy, jest kupenszun. No i lipa, dobra. Odpuścimy sobie. I słuchajcie, miałem tutaj kiedyś 2000 coś diaksów, paliwa to jest sporo. Sami sobie zobaczcie, ile tego można kupić. Macie wszystkie sztuki, ceny podane. Tutaj oczywiście kiedyś można zhakować, ale... Zhakować, że to nie jest takie łatwe, znaczy hakować. Kiedyś tym zhakowałem, teraz się nie da, słuchajcie. Teraz zobaczcie, klikałem, to po prostu mi się to doładowywało, słuchajcie. A teraz tak widzicie, nie jest. To mamy kaskę, wiadomo. No tutaj mamy, słuchajcie, różne takie itemy, słuchajcie, że sobie zbieramy, zbieramy, zbieramy i zbieramy. Aż do 35 takiego, nie wiem, levela to można nazwać. Jakoś tak. No czy to jest zbadżone, słuchajcie, ogólnie, ale... No ale to tak to jest. Tu mamy samochody. Mamy różne ceny, to możemy sobie je poulepszać. To ja wam pokażę. Panie, o, tutaj. Możemy to kupić, ja wiem, mogę to kupić, ale tego nie chcę, bo ja tych nie lubię akurat tak aren. To jest fajne. O, na tej arence, najczęściej na tej, tutaj, za te 100 tych diamentów diamond, to tutaj, że te samochody, jak się zatrzymamy, to one z tyłu jeszcze jakoś jadą. Przecież za nami z tyłu jest taka bariera czarna. Ja wam pokażę. Tutaj akurat bardzo szybko znikają samochody. To jest takie dziwne, że tu szybko znikają zaraz samochody. Tego jak miniemy. Kamera jak minie nasza, z tego jak się patrzy, jak widać. No może nie rozumiecie mnie, ja wam to pokażę. No na przykład, słuchajcie. Jedziemy, jedziemy. Dojedźmy do tego samochodu tutaj. Pierwszego i teraz. Jadę sobie, no bez tego przyspieszacza. Jeżeli dojedziemy i teraz pojedziemy. I słuchajcie, on już zniknął. I on już nie wyjedzie. Nawet jak się teraz zatrzyma, on już nie wyjedzie, bo on zniknął. Ale tutaj jest troszeczkę bardziej. Jak światła znikną z tyłu tego samochodu, to też on już znika. Nie ma po prostu. A tutaj tak jest inaczej, bo jak dużo przejedziemy kilometrów, nie wiem na jakiej zasadzie to jest, to one wyjeżdżają z tyłu jakoś, że one nie znikają. Ale oczywiście to nie jest tak, że to na kilometry działa, tylko tam na kilka metrów, nie? Zależy. Tutaj, nie wiem, też tak jest, ale to jest co innego. No, możecie mnie to nie zrozumieć, ale to tak jest, no. Chciałbym pokazać dużo samochodów wam, ale tam nie odkupiłem tego, nie wykupiłem tego. Lipa. A to, tak coś to no, nie patrzę, bo to słuchajcie, zbadżone. Jakby ktoś pytał, to to jest właśnie to. To. To taka tarcza. Poczekam sobie. Nie będę już kupował, poczekam na jedno paliwo, ostatni raz zagramy i kończymy dzisiaj odcinek. I sobie, słuchajcie, zagramy, znaczy zagramy. Poczekamy tutaj. Będziemy mieć zaraz paliwo. Nam się doładuje jedno. Będzie fajnie.
A wy subujcie kanał, a więc robię cięcie i czekamy. Ty ludy. Aha, tak w ogóle to byłem wieczorem dzisiaj przed chwilą słodkie kupić sobie, bo chciałem coś słodkiego, kupiłem holenderskie, tak dokładnie wam powiem. Kupiłem Twixa, 4 teatralne wafelki i jeżyki. No jak chcecie, to mogę wam to przywieźć. Przywieźć, a wy to zjecie. <laughs> Nie no, nie róbcie tego. I słuchajcie, ja chcę wam tutaj pokazać, na jakiej to zasadzie, że tu wiecie, ta znika ta otchłań. Bo ja to wam przetestuję, postaram się to zaprezentować. A musimy zwalniać, bo nie można dojechać do tej mety. To jest możliwe, że nie dojedziemy, bo żeby nam się czas skończył. Tylko słuchajcie, to tak specjalnie by dawali co chwilę. Żeby tutaj nie dojechać. Bo będzie... Ej, no nie, chyba dojedziemy, ale lipa, nie. Nice shit. Nie. Dobra, nie dojedziemy. Ale że myślę, że samochód będzie jechał, słuchajcie, szkoda. To jeszcze raz bum bum. Bo myślałem, że jakiś samochód, słuchajcie, będzie jechał, a nie jechał. Kurde, lipa. Kurde, byli. Normalnie, felery. Trochę lipa. I za tę policję mamy 100 końców dostajemy, a jak widzicie, mamy 300. A tutaj mamy ilość tego przyspieszenia. Tu, słuchajcie, nie tu, tylko tutaj, o. I to taki wykrzyknik był, jakbyśmy na tej drodze, tutaj był taki wykrzyknik na początku, jak takie zrobili, że tu wiadomo, samochody jadą. On się czasem buguje, jak pierwszy raz po długim czasie tutaj wjadę. Jak jeszcze raz rozpocznę na przykład grę. To jest dużo rzeczy właśnie tu do omówienia, no to ale co zrobisz? W sumie nic się nie zmieniło w tej grze, tak jak powstała, tak jak była stara, ona taka jest. W sensie nic nie ma nowego, to naprawdę. No taka jaka była, tak wygląda stara, słuchajcie, gra, no to nic nie było takich zmian. Tak wszystko wyglądało. Tak jak teraz, że naprawdę ta gra nie jest jakoś upgrade'owana, nie wiadomo jak. Nie wiem dlaczego tak. No bo to słuchajcie, no tu, może zaraz, inaczej. Tu było inne oświetlenie. Bo jak widzicie na tej miniaturce tej, no tej takiej, ja wam zaraz to pokażę. No widzicie na miniaturce tutaj, jak się wchodziłem w to. To, że było inne oświetlenie, to takiej ulica była inna, taka, nie wiem, bordowa? No taka ciemno-niebieska bardzo. Wiecie, o co chodzi, no. Dlatego wam to zaraz pokażę. No wiecie, o co mi chodzi, no wiadomo, no nie. Dobra, będziemy sobie kończyć zaraz. Tutaj musimy zakończyć to jazdę najpierw. Dobra, i na szczęście nie dojedziemy do mety. No nie, chciałem, kurde. Nie udało mi się, słuchajcie, poczekajcie, ja chcę wam to zaprezentować. Chwila, dobra. Dobrze, słuchajcie. Chwila, chwila.
Ja wam to zaraz zaprezentuję. A i na przykład ten spodkiem, jak jesteśmy blisko tej mety, jak przejedziemy przez kreskę, a nam się skończy już czas, to czas jakby nam nalicza, ale jak klikniemy jeszcze raz, żeby wykupić, to się resetuje, słuchajcie, nie dojedziemy do następnego, nawet w połowie nie będziemy. Zależy, czy błyskawica, czy ile czasu i w ogóle. Dlatego, no cóż, to taki jest jakoś dziwnie tutaj zrobione. No i słuchajcie, mamy spodek, no może na spodku to wyjdzie? No nie! Chciałem wam pokazać, czekajcie, no, jeszcze raz, słuchajcie. To się zaraz tu musi udać. To się, słuchajcie, uda, tylko musimy nie dojechać do mety następnej. Tak jakby można to powiedzieć. Aha, i na przykład jak walniemy dwa razy szybko na tym tutaj pasie, gdzie samochodem wskazuje, to jak wrócimy się przez tą linię do tej mety, to nam jeszcze raz czas naliczy, także to jest OP, ale to, słuchajcie, jest bardzo rzadka situation. No ale tak to jakoś taki bug po prostu, no nie wiem, o co tu chodzi, ale to taki bug jest tej gry, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, jedziemy. I nie dojedziemy, mam nadzieję, do mety. Nie, nie dojedziemy. Chociaż nie, nie dojedziemy, dobra. Uwaga, teraz wam to przetestuję. Zobaczcie. No akurat sobie to auto wziąłem. Ale zobaczcie, i teraz... A i teraz sobie, słuchajcie, zobaczcie, będziemy jechać do tyłu, do tyłu. I tak cały czas, słuchajcie, aż w końcu zatrzyma się w pewnym momencie. I te samochody, słuchajcie, pomimo, że chyba jest czarna, nie wiem, czy z tyłu czarna bariera na tamtej rundzie, co wam mówiłem, to te samochody jakby one jadą, nie? Na przykład ja jestem gdzieś tam, a one na przykład stąd jadą, ale tu jeszcze jest ulica, nie? Wiadomo, że tutaj... No taki, no dziwne to jest, wiem, że to jest bardzo dziwne, że takie czarne, że bez tekstury, ale... Znaczy jest wszystko tylko, że bez tekstury, nie? No i tak to jest, słuchajcie, właśnie. No więc new. I prawie 1000 kasy już mamy, wow. Naprawdę szybko to idzie. Szybko. O, siemano, to jest Skoda, jedzie przed nami. To chyba Skoda samochód. Ten nie wiem. A to chyba Skoda samochód, także nice. No bo zaraz, słuchajcie, będziemy kończyć. Już normalnie niedaleko. Nie, jeszcze sobie tutaj wziąłem, jeszcze jedziemy i ja nie mogę. Dobra, słuchajcie, ale już teraz kończymy zaraz po tym. Spróbujemy równy 1000 dobić tej kasy. Taki, słuchajcie, naprawdę równy. Wow. No nie, mamy ponad 1000, kurde. No ale trudno.
No nic się nie stało, ale tak czy siak kończymy już. A więc ja wam dziękuję za oglądanie. Aha, jeszcze na miniaturce wam miałem pokazać. Jak coś, to klikam palcem, dlatego to tak szybko znikano. Ta, wiadomo to, o co chodzi. O, na miniaturce widzicie, tak wyglądało kiedyś ulica. No to jest stare zdjęcie, było lepsze moim zdaniem. Lepiej to wyglądało, no ale... No lepiej wyglądało, słuchajcie, no ale no tak jest. To są, słuchajcie, stare zdjęcia. No, obecnie to tak wygląda, nic się tu się nie zmieniło i tutaj również się nic nie zmieniło, ale drogę, co nie? A więc trzymajcie się, tu macie opisane tym w tych, co tu jest chyba. Tutaj co tu jest, tu jak to się nazywa, a tutaj co może, jak możecie odblokować, ile tutaj tych gwiazdek i tak dalej. Jeżeli ktoś rozumie angielski oczywiście. To można przetłumaczyć. No i tutaj po prostu to znika po prostu, co nie, jak... Znaczy tutaj, bo to jest darmowe, tego nie kupujemy, słuchajcie, to jest darmowe. A tutaj te też te żółte napisy, tylko że chyba, a te żółte napisy, ale no... Znaczy są żółte napisy, ale no... Jeżeli już zrobimy unlock, to nie ma już ich. No. Extonis Night. Nightway has Men at Work. Desert Ride. Ride? Czy Drife? Nie, Ride. Dobra. Extonic Night. Ja to uwielbiam. A więc trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!